Lekcja odmawiania. Przygoda jeża Kajtka. W przytulnej norce w głębi lasu mieszkał mały jeż Kajtek razem ze swoją mamą. Pewnego słonecznego dnia mama Jeżyka postanowiła zabrać syna na plac zabaw. Kajtek nie mógł się doczekać. Szybko zjadł swoje śniadanie i pobiegł do pokoju spakować grabki, wiaderko i nowy samochodzik, który niedawno dostał na urodziny. Mamo, czy możemy już iść? Pytał podekscytowany Kajtek. Oczywiście, kochanie. Ubierzmy się odpowiednio i wyruszajmy w drogę. Ale pamiętaj, że na placu zabaw musisz być ostrożny. Nie chcę także, żebyś odchodził zbyt daleko z innymi zwierzątkami. Dobrze? Kajtek kiwał energicznie główką, obiecując, że będzie bardzo uważny. Z radością w sercu złapał mamę za łapkę i wyruszył z nią w drogę. Gdy tylko dotarli na miejsce, Jeżyk zaczął bawić się z innymi zwierzątkami. Wspólnie budowali zamki z piasku, zjeżdżali na ślizgawce i wspinali się po drabinkach. Po pewnym czasie mama zawołała Kajtka do siebie i powiedziała: Kochanie, zobacz, tam jest taki czerwony budynek. To poczta. Pójdę tam na chwilę wysłać jeden list. Proszę, zostań tutaj na placu zabaw i nigdzie nie odchodź. Jeśli ktoś będzie cię namawiał do tego, byś z nim poszedł, pamiętaj o tym, żeby mu odmówić. Mały jeż pokiwał głową ze zrozumieniem i poszedł dalej bawić się ze swoimi przyjaciółmi. Po jakimś czasie do Kajtka podszedł zając Tomek i powiedział: Hej, Jerzyku, idziemy wszyscy nad staw. Możemy tam razem popływać i dobrze się bawić. Idziesz z nami? Kajtek był zainteresowany tą propozycją i szybko zgodził się pójść z kolegami. Wesoła gromadka szła przed siebie, a na ich pyszczkach malował się uśmiech. Gdy zwierzątka dotarły nad staw, Kajtek przypomniał sobie, że zostawił w piaskownicy swój ulubiony samochodzik. Potem pomyślał, że na pewno mama, jak wróci z poczty, zabierze jego zabawkę. Nagle przypomniał sobie coś jeszcze. Przecież mama prosiła, żebym nie wychodził poza plac zabaw, pomyślał Jeżyk i bardzo się zaniepokoił. W jego głowie pojawiły się słowa, które mama często mu powtarzała. Musisz nauczyć się odmawiać, Kajtek.
Jerzyk wiedział, że musi powiedzieć swoim przyjaciołom, że nie może zostać nad stawem. Zebrał się na odwagę, podszedł do zwierzątek i powiedział zdecydowanym głosem. Przepraszam, ale nie mogę zostać z wami nad stawem. Obiecałem coś mamie i muszę dotrzymać słowa. Zwierzątka były zdziwione i próbowały go nakłonić do tego, żeby jednak został. Ale Kajtek nie chciał sprawić mamie przykrości. Pożegnał się z kolegami i zaczął wracać na plac zabaw. Gdy był w połowie drogi, zobaczył biegnącą w jego stronę mamę. Była przerażona. Podbiegła do niego i powiedziała: Gdzieś ty był, Kajtek? Obiecałeś mi, że nie wyjdziesz poza plac zabaw. Kajtek poczuł się przygnębiony. Stał w miejscu, patrząc w ziemię i nie miał odwagi spojrzeć mamie w oczy. Przepraszam, powiedział cicho. Tak fajnie bawiłem się z przyjaciółmi, że poszedłem z nimi nad staw. Ale potem sobie przypomniałem, że powiedziałaś mi, że nie powinienem wychodzić poza plac zabaw i przyszedłem tutaj od razu. Nawet nie moczyłem nóg w stawie. Wiem, że wcześniej mogłem odmówić, ale było mi bardzo trudno. Mama spojrzała na Kajtka i powiedziała spokojnym głosem. Kochanie, rozumiem, że czasami może być trudno powiedzieć nie i że inni mogą próbować nas przekonać do czegoś, czego nie powinniśmy robić. Dziękuję ci, że szczerze powiedziałeś mi, co się stało. Kajtek podniósł głowę i spojrzał w oczy mamy. Wiedział, że popełnił błąd, ale cieszył się, że mama nie gniewała się na niego tak bardzo. Wiem, że chciałeś dobrze się bawić, ale obietnica, którą mi dałeś, była dla mnie bardzo ważna. Musisz wiedzieć, że zawsze możesz do mnie przyjść i porozmawiać, a jeśli nie ma mnie w pobliżu, powinieneś poczekać, aż wrócę i zapytać mnie o zdanie. Kajtek spojrzał na mamę, przytulił ją i powiedział: Dziękuję ci, mamo. Następnym razem tak zrobię. Odmawianie nie jest takie łatwe, ale będę ćwiczył. Mama spojrzała na niego i uśmiechnęła się. Cieszę się, że tak mówisz, synku. A teraz chyba nadszedł czas na to, byśmy wrócili do domu i zjedli coś pysznego na kolację. Kajtek chwycił mamę za łapkę i uśmiechnął się do niej. Dzięki tej przygodzie mały Jerzyk nauczył się, jak ważne jest słuchanie, dotrzymywanie obietnic i odmawianie.
A czy ty potrafisz wymienić jakąś sytuację, w której powinno się komuś odmówić? Czytała Anna Borucka.